Czołem, witam Was bardzo serdecznie na swoim kanale dzisiaj. Z tej strony Droso, a to jest seria Achievementy. Dzisiaj upieczemy sobie dwa ciasta. Jedno ciasto to będzie ciasto z owocami, a drugi to będzie murzynek. I jeżeli uda nam się to zrobić, to zdobędziemy sobie achievement Piece of Cake. Będziemy potrzebować dwie jednostki mąki, dwa mleka, jeden owoc, na przykład wisienkę, tabliczkę czekolady, wiaderko i nóż kuchenny. Najtrudniejszym itemkiem do zdobycia z tego wszystkiego to jest tabliczka czekolady, która wypada tak naprawdę tylko z jednego mobka i to jest Nightmare Scion i to do tego bardzo rzadko wypada. A oprócz tego możemy dostać z Pinata Dragonów, ale jak wiadomo, one tylko pojawiają się wtedy, kiedy Tibia ma urodziny, czyli między 7 a 10 stycznia. No ale zawsze w takich sytuacjach może nam przyjść z pomocą market i ja właśnie na markecie kupiłem tą tabliczkę czekolady za parę K. Sam achievement jest to achievement pierwszego stopnia, za którego dostaniemy jeden punkt rankingu i nie trzeba mieć konta premium, żeby go zdobyć. A został on wprowadzony do Tibii w lato 2010 roku i była to Tibia 8.62. A już z wami będę się żegnał. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Trzymajcie się. Cześć.